Po godzinie 16 stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce otrzymało zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego w miejscowości Szyndziel, gmina Sokółka. Zdarzenie zauważone zostało przez sąsiadkę, która zgłosiła informację do Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Ze wstępnych informacji nie wynikało, czy w środku są jakieś osoby. Na miejsce zdarzenia natychmiast zadysponowane zostały trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sokółce, samochód rozpoznawczo-ratowniczy z komendy powiatowej oraz trzy jednostki ochotniczych straży pożarnej ze Starej Kamionki, Starej Rozedranki i Janowa. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia stwierdzono, że pali się częściowo wnętrze budynku mieszkalnego oraz całkowicie poddasze. Z informacji uzyskanych od właściciela wynikało, że jest to budynek nieużytkowany, w środku nie ma żadnych osób, niemniej jednak po obgaszeniu pożaru wprowadzono do wnętrza rotę poszukiwawczą w celu sprawdzenia pomieszczeń i potwierdzenia powyższych informacji. Na szczęście w zdarzeniu nikt nie ucierpiał. W tej chwili trwa dogaszanie, prace rozbiórkowe konstrukcji budowlanej i działania w tej chwili już są na ukończeniu.